Witam was widzowie w tym filmie, w którym wam przedstawię chyba najbardziej znaną i najbardziej edukacyjną partię na świecie, która pokazuje wam, jak bardzo ważne jest rozwijanie figur. E, w tej partii będzie grał Paul Morphy przeciwko e, Duke'owi Karlowi, Kantowi i Swordowi. Tak, przeciwko dwóm ludziom, ponieważ taki dobry był Paul, Paul Morphy. Co ciekawe, ta partia rozgrywa się w trakcie opery, którą oglądał Morphy podczas grania z, ze swoimi przeciwnikami. Był tak dobry, że mógł z nimi zagrać, nawet oglądając operę w tym samym czasie. Morphy zaczyna ruchem E cztery, który jest chyba najpopularniejszym ruchem w, e, w tamtych czasach. Atak, ten ruch jest bardziej ofensywny, z tego powstają bardziej agresywne szachy niż po jakimś ruchu D cztery, który również jest dobry. E, białe zaczynają E cztery, czarne od, odpowiadają E pięć, wtedy to było praktycznie jedyna, no nie praktycznie jedyna, ale jedna z głównych odpowiedzi. Na to czarny, biały gra koń F trzy, atakuje tego piona e, i czarnym obroni tego piona ruchem D sześć. Można grać przez koń C sześć, ale e, czarny tutaj wybrał ruch D sześć. Biały od razu gra D cztery, atakuje centrum, przy okazji otwiera drogę dla swojego gońca do rozwoju. I teraz czarny gra goniec G cztery. W dzisiejszych czasach ten ruch nie jest najpopularniejszy, zostało udowodnione, że nie jest dobry. Dużo lepiej w tym momencie zbić na D cztery, zagrać koń D siedem lub zagrać koń C sześć. No ale cóż, czarny zagrał goniec D cztery e, i na to biały zbił na E pięć. Teraz e, czarny nie może odbić tego pionka. Dlaczego? Gdyby odbił, to nastąpiłoby bicie, bicie, bicie i w tym momencie biały ma pionka więcej, bardzo dobrego skoczka, atak na gońca i pionka. E, goniec musiałby odejść tutaj, biały miałby dobrą pozycję, mógłby próbować przez F cztery atakować, to jest bardzo dobra pozycja, pionek więcej, nie opłaca się takie coś. Więc w tej pozycji czarny zamiast odbijać pionka, zbił z gońcem skoczka. Teraz e, biały musi odbić tego skoczka, hetman jest atakowany, nie ma innych ruchów. I dopiero teraz e, czarny bije tego pionka, no bo no, czarny dopiero teraz bije, bo teraz go nie traci, ponieważ nie ma tutaj skoczka, który by go atakował, prawda? Ale biały ma ruch i ma dość mocnego hetmana, który może zaatakować na przykład to pole. I biały to wykorzystuje. Gra goniec F cztery, grozi matem na tym polu. Gdyby teraz czarny zagrał jakiś głupi ruch, to biały po prostu gra hetmanem tutaj, szachmat, prawda? Ponieważ hetman jest broniony, te wszystkie pola są wzięte od hetmana, tutaj nie może, bo są własne figury, jest szachowany król. Więc e, czarny musi się jakoś obronić. E, w tym momencie czarny wybiera obronę przez koń F sześć. I na to e, Paul Morphy gra hetman B trzy. Nie przejmuje się tym, że może oddaje tego pionka na tym polu, dlatego że gdyby został ten pionek zbity, byłby tutaj szach. Może pokażę. Bić, jeżeli ten pionek zostałby zbity, to byłoby tutaj zbicie z szachem. I teraz król może odejść tu lub tu. Jak odejdzie tu, mamy szachmat.
Jak odejdzie tu, też mamy szachmat. Więc generalnie tego pionka lepiej nie bić. E, het, e, czarnych musi się obronić przed tym, więc gra hetman E siedem, broni tego pionka. Co prawda zostawia tego pionka na podbicie, ale sytuacja jest taka, że Paul Morphy ma tak dobrą pozycję, tak bardzo lubi atakować, że dla niego jeden pionek nie jest ważny, może nawet potem wieża. Dla niego jest ważny rozwój w tej pozycji. On chce szybko zamatować swoich przeciwników. Het, e, I teraz gra biały skoczek C trzy, wyprowadzając swojego konia i starając się wejść na to pole, to pole, broń tego punktu. Po prostu rozwój. Rozwój to jest najważniejsza rzecz. Trzeba rozwijać figury. Pionek w T czy w F T nie jest ważny, ważny jest rozwój dla Morphy'ego. Na to czarny gra C sześć, zajmuje te dwa pola dla skoczka, żeby nie, nie mógł tutaj zagrać. Eee, czar-, biały rozwija sobie gońca, wiąże tego skoczka, ponieważ teraz ten skoczek nie może odejść, dlatego że te, wtedy hetman wisi, prawda? Więc w tym momencie e, czarny e, gra B pięć. Denerwuje go ten goniec, chciałby go kopnąć tutaj lub tutaj, żeby go tu nie było. Ale Morphy sobie myśli, ja tu mam bardzo dobrą pozycję. Ten mój skoczek nie robi za dużo. Jeżeli zbiję tego pionka skoczkiem i czarny zbije tego skoczka, to ja zbiję gońcem i mam bardzo mocny atak, mocny szach. Zaraz robię długą roszadę, wprowadzam wieżę do gry. To wygląda na to, że może być mocny atak. Więc Morphy uznaje, że nie potrzebuje tego skoczka w tym momencie, potrzebuje inicjatywy i ataku. Proszę zobaczyć. W tym momencie czarny nie wyprowadził żadnej figury, nie wyprowadził dwóch lekkich figur i nie może zrobić roszady, a żeby wyprowadzić tą figurę, musi się ruszyć jeszcze hetmanem, więc jest bardzo do, w plecy w rozwoju. A biały ma praktycznie wszystko wyprowadzone, zaraz robi długą roszadę i kończy się dla niego debiut. Więc skoczek bije B pięć zostało przez Morphy'ego zagrane, C bije B pięć, goniec B pięć szach. Teraz e, przeciwnik oczywiście nie chce grać król D osiem, ponieważ tutaj jest długa roszada, ten król będzie biegał, ta pozycja nie wygląda za dobrze, hetman tutaj szach, na przykład, no w tej, no, nikt by nie chciał grać takiej pozycji, prawda? Ten, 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 to, to nie jest to, to nie jest to, co chcemy grać w szachy. Więc w tym momencie e, zasłonił się po prostu skoczkiem, żeby nie uciekać królem, logiczne. Na to biały zagrał długą roszadę, atakując to pole. I teraz, proszę zobaczyć, gdyby czarny nie zrobił żadnego ruchu, gdyby zrobił jakby, jakiś losowy ruch, na przykład, nie wiem, H pięć, który nie ma sensu, prawda, który nic mu nie daje. Goniec bije D siedem i teraz nie może zbić skoczkiem. Dlaczego? Bo został związany. Dzięki temu, że Morphy wyprowadził gońca w tym momencie, teraz e, Morphy grozi e, zbiciem tutaj e, gońcem skoczka. Więc e, czarny się zasłania wieżą. Ale Morphy to jest taki gość, który myśli sobie: wprowadziłbym tą wieżę do tego ataku i wtedy mógłbym to zbić.
Zbiję po prostu tą wieżą. Pozbędę się jednego obrońcy, czyli tej wieży. I teraz ta wieża będzie atakowana. I zagram sobie wieżą tutaj. Wieża nie może zbić. Bez związania. No i mamy mały problem. Oddaliśmy jakość, czyli wieżę ze skoczka, ale teraz znowu ją możemy odbić w każdej chwili. E, ponieważ e, został tutaj zbite wieżą, dlatego że jak zbije skoczek, to wiadomo, hetman leci. E, I teraz zagr- został zagrany hetman E sześć. E, czarny chce wymienić hetmany. Jest taka zasada, że w momencie jak e, przeciwnik ma przewagę, atakuje, to lepiej wymienić hetmany, ponieważ hetmany są przydatne w ataku. E, dlatego próbuję to czarny zrobić, ale Morphy się tym nie przejmuje. Bije gońcem na D siedem. No i teraz oczywiście skoczek bije, bo jak zbije hetmanem, to e, skoczek bije na D siedem i jak zbije hetman, to wiadomo, wieża bije. Więc teraz skoczek bije. No i w tym momencie Morphy zobaczył, że może dać mata w dwóch następnych ruchach. Jeżeli chcecie poszukać i znaleźć tego mata, to ja wam dam teraz parę sekund na sprawdzenie tego. A dla tych, którzy po prostu chcą zobaczyć, jak Morphy wykorzystał tą pozycję, to gra niesamowity ruch hetman B osiem, atakując króla. Teraz e, nie ma żadnych odejść tak naprawdę, ponieważ tu nie może, bo gonie, te dwa pola zabiera goniec, tutaj jest szach, prawda? Musi zbić het skoczkiem hetmana i ktoś może pomyśleć, Morphy hetmana podwalił, co on odwala. No ale ktoś potem pójdzie i powie, no mata odwala. Wieża D osiem. W tym momencie jest atak na króla, którego... I teraz goniec bie... broni tą wieżę. E, król nie może odejść tutaj, ani tutaj. Po prostu mat. I to jest chyba najpiękniejsza gra szachowa w historii ludzkości, na, może najbardziej znana i bardzo dobra instruktażowa gra, a Morphy mógł sobie wrócić do oglądania opery. Dziękuję za oglądanie, przepraszam za nienagrywanie, ale mało czasu mam. E, będę starał się wrzucać filmy, ale jakoś średnio regularnie. Jeżeli chcecie, żebym wrzucał, to nie wiem, ocencie film dislikiem lub lajkiem, komentarzem, to, to będę miał motywację. Dzięki za oglądanie i cześć.